Witam wszystkich, szczególnie dla mamusi, bo dzisiaj jest święto. Będziemy zaraz składać życzenia, a ja od siebie też chciałam życzyć wszystkiego najlepszego. Niech Pan Bóg błogosławi, Matka Boża wspiera w wychowaniu tych waszych pociech. To teraz dzieci powiedzą wierszyk. Mamo,
Mamo, coś ci dam,
tylko
jedno serce mam, a w tym sercu róży kwiat. Mamo, mamo, żyj 100 lat.
Teraz proszę iść uściskać mamusię i wrócimy na swoje miejsce. Kochani, teraz przyjdźcie tutaj i zaśpiewamy kilka piosenek, które nauczyliśmy się w ciągu roku, prawda? Jestem jeszcze
małym dzieckiem, serce
ale duże mam,
więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam. Więc zapraszam Ciebie, Boże, Tobie miejsce w sercu dam.
A teraz piosenkę zaśpiewamy Kto stworzył, dobrze? Kto
stworzył
mrugające
gwiazdki, mrugające gwiazdki,
mrugające gwiazdki. Kto stworzył mrugające gwiazdki? Nasz Ojciec Bóg. Kto stworzył kochaną Głośno.
mamusię,
Kochaną mamusię, kochaną mamusię. Kto stworzył kochaną mamusię? Nasz Ojciec Bóg.
Kto stworzył
Dzielnego Głośno.
tatusia, dzielnego tatusia,
Dzielnego tatusia. Kto stworzył dzielnego tatusia?
Nasz Ojciec Bóg.
Jestem mały jak palec. Choć jestem
mały jak palec,
choć jestem
mały jak mrówka, ale proszę Cię, Panie, wejdź do mego serduszka. O, ale proszę Cię,
Panie,
wejdź do mego serduszka.
Bóg nie umarł.
Bóg nie umarł.
Jezus żyje. Bóg nie umarł. Jezus żyje. Bóg nie umarł. Jezus
żyje. Daj mu ręce swe, daj mu nogi swe, daj mu serce swe, bum, bum, daj mu duszę swą. On moim Panem jest. Gdy na morzu wielka burza. Gdy
na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. Gdy na morzu wielka burza, Jezus ze mną w łodzi jest. On za rękę trzyma mnie, łódka nie kołysze się.
Gdy na morzu
wielka burza,
Jezus ze mną w łodzi jest. Co jeszcze żeśmy nie zaśpiewali?
Serce kocham Jezusa.
Tak, sercem kocham Jezusa, jesteś królem i pewno zakończymy.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać,
bo On pierwszy ukochał mnie. Czy dziewczynki kochają Jezusa?
Tak, kochamy Jezusa.
Dlaczego kochacie Jezusa?
On pierwszy ukochał mnie.
Wszyscy.
Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać, bo On pierwszy ukochał mnie.
Czy chłopcy kochają Jezusa?
Tak, kochamy Jezusa.
Dlaczego kochacie Jezusa?
Bo pierwszy ukochał mnie. Sercem kocham Jezusa, sercem kocham Jezusa, zawsze będę Go kochać,
bo On pierwszy ukochał mnie. Jesteś królem. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Jesteś królem, jesteś królem, królem jest Bóg. Podnieśmy wszyscy nasze serca, podnieśmy wszyscy nasze dłonie, Stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Podnieśmy wszyscy nasze serca.
Podnieśmy wszyscy nasze dłonie.
Stawajmy przed obliczem Pana, wielbiąc Go. Którą rączką się żegnamy?
Prawo!
Super. W imię Ojca i Syna i Ducha Świętego, tak można naprawdę
modlić się do Niego, do Boga, co właśnie uśmiecha do nas się i niebo przybliżyć wszystkim dzieciom chce.
Jeszcze raz wszystkiego dobrego dla mamusi życzę.